Dobry wieczór. Pierwsza dziewiętnaście. Jak myślicie, gdzie ja jestem? Chyba dobrze widać, bo już dzień był bardzo ciepły u nas, ale no noc też nie jest y, z przymrozkiem, ale powiem wam, że już zmarłam doszczętnie i się chyba poddaję. Y, no czatuję, czatuję, żeby zdążyć y, wykastrować kotkę. Kotki. Ja co rusz w jakichś miejscach czatuję. Na razie bezskutecznie. Kotka bardzo y, płochliwa. Y, weszła nawet na moment do, kla- do klatki łapki, ona nie wejdzie, bo ja na tą kotkę też wiele razy y, kiedyś już czatowałam. To jest młoda kicia. Ja jeszcze na nią czatowałam, jak ona była kociakiem. Nawet relacje pokazywałam. Niestety nie udało się. Zaraz wam pokażę małą kenelówkę. Kicia weszła do niej, ale weszła tylko na moment. A jak się spali taką akcję, no to już potem taki kot nie wejdzie, więc yy, mówię, kotka bardzo płochliwa. Yy, dałam tutaj karmę i surowe mięso i ona tak wpadła, porwała mięso i uciekła, a mówię, to przy zamykaniu takiej klatki to musi być po prostu pełna koncentracja, jeden pewny ruch, bo jeśli akcja się nie powiedzie, no to kot już może nigdy więcej do klatki nie wejść. No to jest zrobiony taki mały, mały kroczek, że ona w ogóle choć na moment weszła. Weszła i, i zaraz wyszła. Także ja nie miałam szansy, żeby tutaj zamknąć szybko tą klatkę. A mówię, musi to być zrobione ruchem pewnym i musi być wtedy, jak już się decyduje na to zamknięcie, to musi być to sto procent pewności, bo jak się kot, no kot się zaczyna wtedy rzucać w klatce, wpada w panikę. Ja z tym bolącym kolanem, właściwie z dwoma bolącymi kolanami, z bolącym łokciem, ale powiem wam, że no, yy, no ona pewnie już gdzieś tam też kocury za nią latają, więc złapała tylko w pośpiechu i to tak będzie, że yy, tak jak już wam mówiłam, w jednym miejscu ja w ogóle nie widzę w tej chwili kotów. Dobra, chciałam tak wam tylko pokazać, namarzłam się strasznie, yy, aż już się telepie. Ona już przy mnie wątpię, żeby wróciła. Musiała być bardzo głodna, że w ogóle, yy, że się tu pojawiła yy, i, i się zdecydowała wejść i porwać to jedzenie.
No, zostawię jej jedzenie, tyle mogę. No, nie mogę być i tak połowę nocy spędzam na, na jazdach po terenie. Powinnam w tej chwili robić, nie mówię, że o spaniu, ale powinnam robić coś innego. Yy, papierologią się choćby zajmować i kotami. Yy, czyścić kuwety na przykład. Ale muszę się już zwijać. Ja jeszcze się trzęsę z zimna, także jadę jeszcze w dwa miejsca, ale tam chyba tylko zostawię jedzenie i to wszystko. O, pani Doroto, miło mi. O, jadę właśnie tam w to miejsce nakarmić jeszcze, chociaż mówię, ja tam teraz nie widuję, te koty nawet nie przychodzą do jedzenia, tam skąd, gdzie Megi była złapana. A Molly czeka dalej u mnie na adopcję. No już rok minął, jak Kicia czeka i domku nie znalazła. Kończę, wiecie co, bo naprawdę już się tak trzęsę, jest zimna. Jak się siedzi, w, no, z otwartymi drzwiami siedziałam. Jedne drzwi otwarte, drugie drzwi otwarte od auta, żeby po prostu w razie czego no taką klatkę do małej osobówki nie jest łatwo wepchnąć, ona na styk wchodzi, więc też się boję, że jak jestem sama, jakby były dwie osoby, to zawsze jakoś tak łatwiej by było, nie? Ale dobra, zamykam klatkę. Pojadę jeszcze, jadę w dwa miejsca, może tam będą. To już mam jedzenie uszykowane w klatce. Yy, może tam będą jakieś sprzyjające okoliczności. Więc wrócę do domu pewnie znowu trzecia albo czwarta nad ranem. I najgorsze to, że nie ma efektów tego wszystkiego. O, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Martwi mnie to, co się dzieje. Nie wiem też, jak się już co roku zastanawiam, dlaczego akcje sterylizacji yy, robione są w marcu na przykład. Zaczynają się w marcu, kiedy w marcu już wszystkie kotki są, takie kotki, które tam gdzieś żyją, jeśli już mają odpowiedni wiek, to one wszystkie są już dawno w ciąży. Już teraz no, ta zima była chłodniejsza, ale jak były te ciepłe zimy, to już w marcu się kociaki rodziły. Ja pamiętam, jak mnie ktoś prosił o pomoc, bo znalazł na stryżku w pomieszczeniu gospodarczym w marcu, nie pamiętam, gdzieś w połowie marca. I to już takie kotki, nie, znalezione były później, ale jak ja liczyłam, kiedy musiały się urodzić, no to w marcu. Więc nie wiem, czemu jakieś akcje, kastracje się robi w marcu, a nie na przykład y, Jesienią, bo znowu w okresie rozrodczym, który jest z uwagi na y, pogodę teraz, widzicie, muszę tu zostawić jedzenie, y, coraz dłuższy, no to w okresie rozrodczym to zawsze też istnieje ryzyko, że nie łapie się już wtedy kotek, jak one gdzieś mają kociaki, bo takie kociaki, a wiem, że takie, no niestety, niektórzy tak robią, że bez względu na wszystko. Yy, no pomagać według mnie trzeba z sercem i wyłapywanie kotek, yy, gdzie jest ryzyko, że... Yy, dobry wieczór. Gdzie jest ryzyko, że, yy, że kotka ma już gdzieś te kociaki, no to jest po prostu skazywaniem tych kociaków na śmierć głodową. Więc ja uważam, że osoby, no, które kochają zwierzęta, yy, ale zimno, tak zmarzłam, przynajmniej teoretycznie nie powinny takich rzeczy robić. Tak samo przestrzegam przed zostawianiem klatek łapek na noc, a wiem, że to też jest często praktykowane, że są osoby, które zostawiają y, klatki łapki z jedzeniem gdzieś tam, po działkach czy gdzieś. Zostawiają wieczorem i dopiero rano przychodzą zobaczyć, czy coś się złapało. Więc ym, jeśli się złapie jakiś czy kot, czy jakieś inne zwierzę dzikie, yy, klatki zostawiane są odkryte, bo, do, bo jak jest przykryta, no to mechanizm może nie zadziałać. Yy, więc to jest coś masakrycznego. Tak jak na przykład się złapie taki kot, czy właśnie inne zwierzę yy, złapane w taką klatkę, no to ono momentalnie wpada w panikę. Yy, dlatego ja w klatkę łapkę, jak łapię, to jestem, kiedyś miałam taki fajny karton, yy, w którym oryginalnie ta klatka była kupiona i on był tak docięty, że był tylko otwór na rączkę i po prostu jak kot się złapał, to momentalnie ten karton zarzucaliśmy z Tomkiem na tą klatkę. On był właśnie bardzo, no to był karton od tej klatki, więc był szczelny i to był najlepszy sposób. Kot się, y, musi być klatka przykryta, bo najgorsze co może być, to właśnie druciana klatka. Kot się znajduje w takiej no pułapce, on wie, że, że wpadł w pułapkę i wtedy wpada w straszną panikę. Więc zostawianie